Witam Cię, wujku Tobiaszu.
Witam Cię, Wojtku, witam serdecznie.
Dzisiaj bardzo szybki podcast, ale myślę, że bardzo potrzebny, ponieważ kiedy byłem w Stanach, odbierałeś telefony od rodziców i od wszystkich zainteresowanych Basket Campem i doszliśmy do wniosku, że warto nagrać podcast, w którym odpowiemy na najczęściej pojawiające się pytania. Jak rozmawiało Ci się z rodzicami i wszystkimi kampersami przez ostatni miesiąc, kiedy mnie nie było?
Spójne, miłe, bardzo przyjemne rozmowy. Z reguły te pytania są bardzo skonkretyzowane. Natomiast co nas zaczęło martwić, co właśnie sprawia, że nagrywamy ten podcast, to dużo tych pytań się powtarza, a są już na nie też odpowiedzi, które można znaleźć albo na naszej stronie, albo w bezpośrednich rozmowach z nami podczas kampu.
Tak, dlatego przede wszystkim, żeby najlepiej poznać Basket Camp, jeżeli jeszcze tutaj nie byliście, bardzo polecamy Wam eksplorację naszej strony internetowej, w którą włożyliśmy mnóstwo serca i pracy, i czasu. I więc tam możecie zobaczyć nasze wcześniejsze wykłady, nasze wcześniejsze odprawy, nasze wcześniejsze treningi. Każdy turnus, jaki się odbył przez ostatnie, myślę, że spokojnie ponad 10 lat, jest na YouTubie. Można sobie obejrzeć krótkie relacje, można sobie obejrzeć dłuższe filmy, można sobie obejrzeć film o kampie pełnometrażowy, więc naprawdę, jeżeli sobie poeksplorujecie naszą stronę YouTube'a kampowego, Instagrama, naprawdę możecie zobaczyć, jak wygląda kamp od środka. Teraz też możecie znaleźć Basket Camp na Instagramie, gdzie dajemy zawodnikom szansę pokazywania, jak wygląda Basket Camp od środka, więc to jest jeszcze takie drugie tylne drzwi. Więc teraz na szybko postaramy się odpowiedzieć Wam na takie najprostsze pytania, najczęściej pojawiające się, kiedy do nas dzwonicie. Jesteśmy w trakcie konsultacji szkoleniowej na majówce. Ja siedzę w jednej sali konferencyjnej, Tobiasz siedzi w drugiej, żeby poszło nam dobrze, więc tak to na chwilę obecną wygląda. Więc Tobiasz, jakie były twoje najczęściej pojawiające się pytania w ciągu ostatniego miesiąca, kiedy dzwonili do ciebie rodzice lub zawodnicy?
I jedno z najczęściej padających pytań to jak wygląda dobór składów osobowych, jeżeli chodzi o pokoje. Ponieważ dla nas może nie jest to tak istotne, ale dla ludzi młodych przyjeżdżających na kamp jest to bardzo ważne, żeby być ze swoim znajomym jakimś w pokoju. Więc jak to wygląda?
Więc ja odpowiadam tym razem. Więc przede wszystkim tydzień przed kampem na naszej grupie na Facebooku każdy kampers może nam podać, z kim chce mieszkać w pokoju i my po to po prostu staramy się zapewnić mu tą osobę do tego pokoju w ramach możliwości, jakie mamy. Ale zazwyczaj udaje się każdego w tej kwestii zadowolić. Jest to zawsze tydzień przed kampem, potem dzień przed przyjazdem publikujemy listę meldunkową, następnie wy przyjeżdżacie do Wałcza, dostajecie kartę lub klucz do swojego pokoju i już mieszkacie z tą osobą. Jeśli nikogo nie znacie, bo też się tak zdarza, myślę, że około 40-35% uczestników kampu przyjeżdża na kamp pierwszy raz i zazwyczaj jest sama. Wtedy staramy się dobrać was pod kątem wieku i też właśnie stażu na kampie. Więc jeżeli ktoś jesteś pierwszy raz na kampie, to trafiasz zazwyczaj do pokoju z osobami, które też są pierwszy raz na kampie i są mniej więcej w twoim wieku. Tak to wygląda.
Tak, i co warto dodać, do czego też my zawsze zachęcamy, że nie ma co się bać, jeżeli traficie z kimś innym do pokoju, ponieważ jest to super okazja, żeby zapoznać nowe osoby, do czego my zawsze będziemy zachęcać.
Tak, jest to bardzo łatwe, ponieważ wszyscy tu się interesują koszykówką, wszyscy przyjechali w jednym celu, więc pierwszy dzień dla tych, nazwijmy to rookies, jest tutaj może trochę stresujący i nerwowy, ale później już jest to naturalne i tak naprawdę wszyscy się znają i nie ma tutaj nikogo, kto jest na uboczu. Jakie jeszcze miałeś pytania?
Jak wyglądają kwestie wpłat na kamp, jak wygląda rejestracja, to w ogóle nas dziwi, ponieważ mamy właśnie fajny bardzo formularz, tak jak tutaj Ziggy powiedział, warto zeksplorować naszą stronę i tam jest wszystko wyjaśnione, ale jeszcze możemy to rozjaśnić, ponieważ często się pojawiało to pytanie.
Wszystkie sprawy formalne załatwiamy przez komputer, przez online, przez maila, przez formularz rejestracyjny. Rejestracja jest przez formularz, potem nasze biuro odzywa się na maila i wszelkie sprawy faktur, płatności, przelewów, weryfikacji przelewów, wszystko odbywa się u nas online, nie przez telefon, ponieważ my nie mamy na żywo podglądu do tego, ale Artur w biurze ma, więc śmiało do niego można pisać, do nas można dzwonić w sprawach sportowych, wtedy na pewno Wam o tym opowiemy. Co jeszcze?
A propos spraw sportowych, jak wygląda dobór grup na kampie? Kto jest z kim w grupie, co trzeba zrobić, żeby być w grupie A, co żeby w grupie C, jak to wygląda?
Jest to bardzo popularne pytanie, u mnie też. Grupy nazywają się A, B, C, D. Nie mamy żadnych takich profesjonalnych nazw. Tak się utarło od 14 lat, że jest A, B, C, D. Tak jest nam łatwiej, każdy wie, o co chodzi. Grupy są, każda jest inna, każda ma trochę inny program, ponieważ pierwszego dnia obserwujemy sobie graczy i staramy się dobrać ich do takiej grupy, w której nauczą się jak najwięcej. Oczywiście grupa A jest to grupa, gdzie zazwyczaj trafiają zawodnicy o największym zaawansowaniu, największym stażu na kampie, największym stażu koszykarskim. Potem te grupy B, C i D to są zazwyczaj grupy, gdzie można powiedzieć, są coraz młodsze. Im dalej w te literki idą w górę, wtedy grupy są coraz młodsze. Chociaż rocznik u nas nie jest głównym wyznacznikiem, ponieważ liczy się, jak mówiłem, staż kampowy, staż koszykarski, perspektywy, aktualna budowa ciała, fizyczność, ponieważ czasami jest tak, że młodszy zawodnik jest już na tyle gotowy, że może trenować ze starszymi. Staramy się tak to dobrać, żeby każdy z kampu wyniósł jak najwięcej i tutaj mamy dosyć dobre doświadczenie i dobre wyniki w tych roszadach. Oczywiście to nie jest tak, że pierwszego dnia zostajecie przydzieleni do grupy, już nie jesteście do końca kampu. Czasami robimy roszady, patrzymy, jak ktoś funkcjonuje, jak się zachowuje, jakie robi postępy już na kampie, więc czasami można w tej grupie podskoczyć w ciągu kampu, ale też można pójść do niższej, żeby po prostu nauczyć się jak najwięcej, bo mamy taką filozofię, że no chcemy, żeby każdy tutaj wyjechał z kampu z dużą wiedzą koszykarską nową, więc jeżeli widzimy, że ktoś jest na początku swojej drogi, no to nie trafi do tej lepszej grupy, gdzie tam już jest spacing, jakieś takie bardziej zaawansowane sprawy, tylko pójdzie do grupy, gdzie jest więcej techniki. Tak samo jeżeli ktoś jest na początku swojej drogi, to na kampie wakacyjnym będzie miał 80% na treningach techniki i wzmacniania swojego ciała na własnym ciężarze, a nie będzie miał na przykład przygotowania wydolnościowego jak grupa A na stadionie czy w terenie, więc to wszystko jest na tyle przemyślane, więc te grupy, czasami ktoś się denerwuje, że jest w grupie D i wydaje mu się, że ona jest najgorsza. Nie, to polega na tym, że trafia do takiej grupy, bo musi się nauczyć po prostu jak najwięcej podstaw koszykówki, bo nie sztuką jest tutaj po prostu zajechać graczy, my chcemy, żeby oni stąd wyjeżdżali z nową wiedzą koszykarską, nowymi doświadczeniami.
Często pytanie, które jeszcze się pojawia, to to, czy my po tym Wałczu chodzimy, czy są jakieś wyjścia do sklepów i tak dalej. Tutaj znowu moglibyśmy odesłać do naszej strony, gdzie jest fajnie pokazany ten ośrodek, w którym działamy, ale może przedstawmy, jak wygląda nasze życie, bo my tak naprawdę nie jesteśmy w samym Wałczu, tylko dokładnie w Centrum Przygotowań Olimpijskich Bukowina.
W Ośrodku Przygotowań Olimpijskich jesteśmy w Wałczu. Jest to całkowicie ośrodek odcięty od świata. Nie mamy potrzeby wychodzenia do sklepu, ponieważ mamy tutaj wszystko pod ręką. Mamy nieograniczoną wodę mineralną, która jest dostępna w dystrybutorach wszędzie, w każdym budynku, na każdym piętrze. Zawodnicy dostają bidony, shakery, żeby mogli tą wodę sobie w każdej chwili bez żadnego limitu brać, między treningami, w trakcie treningów i tak dalej. Mamy super stołówkę olimpijską, która jest bardzo dobrze zaopatrzona i jedzenie naprawdę jest na wysokim poziomie i nie jest limitowane, co jest najważniejsze. Jest dużo owoców, warzyw, jogurtów, ciasta nawet, jeżeli ktoś ma ochotę sobie zjeść jakiś deser po obiedzie, więc nie ma potrzeby wychodzenia do miasta. Co do życia naszym na kampie, my uczymy kampersów samodzielności. Oczywiście wszyscy są pod całodobowym nadzorem, mieszkają razem z trenerami w tym samych hotelach, na tych samych piętrach, ale nie robimy zbiórek na trening, nie robimy zbiórek na stołówkę, nie robimy jakichś apeli i tak dalej. Zaczynamy dzień rozruchem na treningu, gdzie wszyscy przychodzą sami, sami się budzą, sami funkcjonują, jeżeli chodzi o przejście na stołówkę z hali, na siłownię z hali i tak dalej. I na koniec oczywiście mamy odprawę, na której pracujemy nad naszym mentalem, mindsetem, ale też oczywiście analizujemy cały poprzedni dzień, więc kampersi nasi tutaj muszą być na tyle samodzielni, żeby przychodzić na czas na trening, żeby w ciągu jednego dnia łatwo tutaj się jakby ogarnąć na kampie, ponieważ jest to bardzo wszystko intuicyjne, więc jeżeli ktoś jest pierwszy raz zestresowany, to już drugiego dnia wie, gdzie co jest i raczej się nie zdarzają przypadki, że ktoś zabłądzi na ośrodku lub nie przyjdzie na trening i tak dalej, ponieważ jest to tak zaplanowane i tak zrobione przez nasze 14 lat doświadczenia, że naprawdę jest to wszystko intuicyjne i łatwo się tutaj odnaleźć. I mówimy zawsze, że uczymy zawodników samodzielności, są pod pełną kontrolą i opieką, ale chcemy, żeby samodzielnie przychodzili na trening, samodzielnie się budzili, samodzielnie funkcjonowali, jeżeli chodzi o kwestię pójścia do fizjo, nałożenia sobie jedzenia, ponieważ jedzenie nakładamy sobie sami, każdy je to, co chce, więc tutaj też oprócz koszykówki uczymy naszych zawodników samodzielności.
No i uczymy też na pewno korzystania z urządzeń mobilnych. Mówię o tym dlatego, ponieważ również często pojawiające się pytanie to to, czy zabieramy na noc telefony.
Nie zabieramy telefonów i tutaj, żeby nie dublować, nagraliśmy już o tym podcast Higiena Cyfrowa. Znajdziecie go na naszym YouTubie, na naszej stronie. Tam wyjaśniamy trochę szerzej, dlaczego nie zabieramy telefonów na kampie i dlaczego naszym zdaniem jest to bardzo dobra decyzja.
No i tematem też bardzo często, tak jak wspomniałeś, poruszamy właśnie na naszych odprawach wieczorowych, gdzie oprócz samej koszykówki różne jeszcze takie kwestie okołosportowe poruszamy.
Tak, ważnym elementem, myślę, o którym jeszcze możemy wspomnieć, jest, czy można robić pranie. Mamy tutaj pralnię, więc, ale też ona wymaga samodzielności. Trzeba samemu sobie wsadzić to do pralki, nacisnąć guzik, samemu sobie to wyjąć, włożyć do suszarki, ale jest tutaj całodobowa pralnia. Trzeba mieć 2 złote i proszek. I tylko tyle, żeby zrobić sobie pranie na terenie ośrodka. Pytają też zawodnicy, czy mogą przynieść PlayStation ze sobą. Nie zabraniamy tego, ale zazwyczaj jest tutaj taki napięty plan, że nie ma czasu na to PlayStation, więc zawodnicy między treningami mają chill, gdzieś tam się rozciągają lub mają jakieś inne zajęcia, więc tutaj to nie ma za bardzo czasu na granie. Plan jest tak zrobiony, że jedyne co mamy czas między posiłkami i treningami, to tak naprawdę zawodnicy ucinają sobie drzemki, których też uczymy robić ich drzemki, więc tutaj plan jest pod tym kątem bardzo napięty.
Tak, to wyprzedziłeś też trochę moje pytanie, bo właśnie kolejna rzecz, która często się pojawia, jak zawodnicy spędzają czas między treningami, no ale sądzę, że na to odpowiedzieliśmy tak naprawdę przed chwilą, że to jest czas drzemki, odpoczynku, regeneracji, wspólnej rozmowy, ponieważ dużo osób też myśli, że my tutaj jakieś mamy spacerki, ogniska, no to akurat nie u nas z uwagi na to, że po prostu jest tyle tych zajęć sportowych, no że nie ma już kiedy tego wcisnąć.
Tak. Jeżeli się zagłębicie w naszą stronę, jest tam też pokazane, jak wygląda dzień na Basket Campie, jak wygląda życie na Basket Campie. Warto to zobaczyć. Jeżeli czujecie, że to jest dla was, jest to na pewno dobra okazja, żeby sprawdzić się w warunkach bojowych, takich koszykarskich, bo naprawdę kamp jest bardzo ciężki, ale mogę powiedzieć szczerze, że wydaje mi się, że zawodnicy tutaj wyjeżdżają stąd bardzo zmęczeni, ale mają poczucie, że ta praca, którą wykonują, przyniesie im dobre owoce w postaci dobrej gry. Mam też takie pytanie, które często się pojawia, czy do nas mogą przyjeżdżać zawodnicy klubowi, czy bezklubowi? To jest pytanie, które u mnie się pojawiało bardzo często. Często rodzice dzwonili też sami zawodnicy. I tutaj chodzi o to, że zdecydowana większość graczy na naszym kampie to są gracze klubowi, ale jeżeli ktoś nie ma klubu, ale ma doświadczenie koszykarskie, czyli trenuje regularnie od jakiegoś czasu w szkole lub w jakimś amatorskim klubie, to znajdzie u nas grupę, w której się odnajdzie. Jeżeli ktoś całkowicie nigdy nie trenował, dopiero zaczyna się interesować koszykówką, nie ma żadnego doświadczenia, nasz kamp będzie dla niego za ciężki. Nie to, że go wyrzucamy, nie chcemy tutaj takich ludzi, po prostu nie będzie miał fanu z tego, że tutaj trzeba wstawać o 7:15 rano, są treningi, nie ma u nas grania, my nie gramy, a jeżeli są gierki, to są tylko fragmenty gry wyjęte na potrzeby przetrenowania czegoś na treningu.
Więc nie trzeba być w klubie, żeby do nas przyjechać, ale trzeba mieć jakieś doświadczenie koszykarskie w szkole lub w jakimś innym miejscu, żeby być już jakby oswojonym z treningiem 5 na 5. To jest bardzo ważne w tej kwestii, ponieważ takich pytań jest dużo i 80% graczy, myślę, jest graczy klubowych. Mamy duży rozstrzał, że są to gracze, którzy grają w kadrach Polski, do graczy, którzy dopiero szukają swojego miejsca w koszykówce, ale oni nie trenują razem, oni żyją razem, funkcjonują razem, ale nie ma takiej sytuacji, że trenują razem, po to mamy te zrobione grupy właśnie, żeby każdy był w takiej grupie, w której program dla niej będzie jak najbardziej optymalny do rozwoju. Grupy trenują mniej więcej w tych samych godzinach, więc jeżeli chodzi o godzinowo ilość treningów, to jest to samo, po prostu program każdej grupy jest inny.
Tak, dokładnie. Jakie jeszcze tu się pojawiły pytania? Coś ci przychodzi do głowy?
Wieczorne treningi indywidualne na przykład.
O, tak, to też do mnie często też.
A może ty opowiesz żebym ja nie był cały czas tutaj gadającą głową.
To możemy nawet połączyć dwa pytania. Jedno pytanie, jak liczne są nasze grupy w trakcie tych treningów, powiedzmy, okołodziennych i jak wyglądają grupy wieczorowe. Więc tutaj odpowiadając, z reguły grupy liczą od 16 do około 20 osób. Często, jeżeli też mamy takie możliwości, uczestniczy wtedy dwóch trenerów podczas treningu jednej grupy. Natomiast jeśli chodzi o te treningi indywidualne, to są jeszcze mniejsze grupki.
Czyli możemy, żeby to uściślić, mamy dwa drużynowe treningi, które składają się po śniadaniu i po obiedzie. To są treningi, które składają się z koszykówki i na przykład jakiegoś fitnessu, crossa, siłowni, to jest połączone. To są dwa drużynowe, a rano mamy jeszcze mniejsze grupy i to są treningi indywidualne. Rano, jak wygląda trening poranny?
Pobudzenie, gry, zabawy, tak żeby było miło, fajnie, przyjemnie, ale też żeby jednak coś z tego wynieść, żeby się czegoś nowego nauczyć.
Dwie zabawy, nie mylmy tego z graniem w koszykówkę. Są to ćwiczenia, które pobudzają nasz układ nerwowy w jeszcze mniejszych grupach, na kilka stacji podzielone. Technika, gibkość, szybkość, trochę też profilaktyka przed kontuzjami i tak dalej. Wieczorem, twoja działka, treningi wieczorne.
Coś, co bardzo lubię, ponieważ mamy wtedy jeszcze dodatkową możliwość, żeby też tych zawodników lepiej sobie obejrzeć, bardziej z nimi popracować indywidualnie. Grupy około od 5 do powiedzmy 8 osób. Jesteśmy podzieleni z reguły. Wszyscy trenerzy w tym uczestniczą, którzy akurat są dostępni, którzy nie udają się na basen z resztą obozu. No i wtedy staramy się jak gdyby wybrać poszczególne elementy i najczęściej w formie stacji przeprowadzać zawodników przez konkretne umiejętności. Rzuty, wykończenia, podania, kozłowanie. Każdy trener danego dnia zajmuje się konkretną umiejętnością. No i mamy wtedy czas, żeby skupić się na jeszcze większych detalach oraz poprawić błędy, które gdzieś tam w międzyczasie zauważyliśmy, skorygować je, tak żeby to było, tak jak sama nazwa mówi, trening indywidualny i jak najbardziej zindywidualizowane i dostosowane pod poszczególnych graczy.
Tak, wieczorem na treningi indywidualne przychodzą gracze, którzy dobrze pracowali cały dzień i mają jeszcze siłę. Ci, co nie mają już siły, idą chillować na basen lub jeżeli ktoś ma dosyć basenu, nie chce iść na basen, to wtedy ma czas na rolowanie, rozciąganie, regenerację. Po prostu mamy mnóstwo tego sprzętu i każdy wtedy się regeneruje, nie ma wieczorem zamulania w pokoju. Tak to między wygląda i potem po tych treningach idziemy na odprawę, która czasami trwa pół godziny, czasami półtorej godziny, zależy jakie mamy flow. Czasami jeszcze jeżeli mamy dużo mocy, to staramy się zrobić jakieś warsztaty po to, żeby naszych graczy rozwijać nie tylko koszykarsko, ale też mentalnie.
No i jest to też moment... Słucham?
Dojazd na Basket Camp. To jest pytanie popularne.
Dojazd na Basket Camp, tak. Autobusy, samoloty, jak tu dotrzeć?
Dojazd na Basket Camp? Tak, jak dotrzeć?
Słucham?
Czasami rodzice pytają, skąd jest wyjazd i dzwonią z mniejszych miejscowości, myślą, że podstawiamy autokar. Otóż nie, dojazd na Basket Camp jest we własnym zakresie, ale mamy grupę na Facebooku, gdzie rodzice się bardzo sprawnie często dogadują, że jedni przywożą, drudzy odwożą. Plus bardzo, bardzo tutaj dobrze nam idzie współpraca z koleją, oczywiście współpraca w cudzysłowie, ponieważ gracze przyjeżdżają do nas sami pociągiem, a my ich odbieramy z dworca. Pan Flisek, rocznik 2011, jest rekordzistą, bo jest najmłodszym graczem, który już od 3 lat chyba jeździ pociągiem. I za nim tak naprawdę w ślad poszło bardzo dużo graczy, roczniki 2011, 10, 9, 8, wszyscy ci gracze dają już spokój swoim rodzicom, nie muszą być przywożeni autem. Przyjeżdżają pociągiem, my odbieramy ich z dworca po kampie, zawozimy ich na dworzec, wracają do domu, więc albo można przyjechać samemu autem, albo można się z kimś dogadać, albo można przyjechać pociągiem. Czasami też ktoś przyjedzie Flixbusem, ale to zdarza się raczej rzadko, raczej tutaj pociąg wygrywa, więc nie bójcie się przyjeżdżać do nas pociągiem, zgarniemy z was z dworca. Myślę, że jest to bardzo bezpieczna forma podróży i też wygodna, bo czasami przyjeżdżają do nas gracze z Lublina, tak naprawdę z całej Polski, nie ma województwa, gdzie nie ma tam rodziny Basket Campu i też tutaj wielu graczy też z zagranicy przyjeżdża, ale oni to już pociągiem raczej do nas nie dojadą.
Chyba że z lotniska.
Tak.
Co jeszcze? Najważniejsze kwestie.
Jeżeli chodzi o co dostają zawodnicy, często rodzice pytają, czy trzeba kupować stroje. Nie trzeba kupować strojów.
Aha, tak, tak.
Dostajecie od nas różne zestawy. Nie chcę teraz wymieniać co, ale zazwyczaj jest to strój, bidon, worek, koszulka i jeszcze tam jakieś inne rzeczy. Będzie tego też więcej.
Smycze.
Smyczy mamy też, otwieramy też niedługo naszą linię odzieżową, gdzie będzie można sobie domówić jakieś bluzy, dresy, czapki i tak dalej, ale to wszystko musicie śledzić na naszej stronie, więc tak to na chwilę obecną wygląda. Jeżeli masz jakieś jeszcze pytania, możemy na szybko coś zrobić. Jeżeli nie, to myślę, że takie szybkie odpowiedzi, szybkie kompendium wiedzy na temat Basket Campu to chyba to, co najczęściej się pojawia z takich pytań.
No, przede wszystkim jeszcze podsumowując to, co cały czas mówimy, zachęcamy do śledzenia naszych social mediów, naszej strony, ponieważ to, co my tutaj mówimy, tak naprawdę już się tam znajduje. No i w łatwy, miły, przyjemny sposób można sobie, jeżeli komuś wypadnie z głowy, te informacje odświeżyć, na bieżąco sprawdzić. No i też patrzeć co nowego, ponieważ co chwilę jakieś nowości się pojawiają, czy to jeżeli chodzi o nowe twarze w sztabie trenerskim, czy to jakieś nowe rzeczy, które pojawiają się na terenie ośrodka, także warto to na pewno śledzić.
Tak, jeszcze jest takie pytanie, czy dziewczyny trenują razem z chłopakami? Zazwyczaj tak, dziewczyny trenują razem z chłopakami, ale też zdarzają się turnusy, gdzie dziewczyny mają swoje osobne grupy. Jest to uzależnione od tego, ile akurat mamy dziewczyn, ale tutaj akurat przy naszym systemie treningowym, przy naszej filozofii treningów nie ma tutaj wielkiego problemu, jeżeli chodzi o trenowanie dziewczyn i chłopaków, ponieważ my skupiamy się i tak, nawet jeżeli mamy treningi te grupowe, gdzie mamy te kilkanaście osób, to i tak skupiamy się na technice indywidualnej, więc tutaj nie ma takiego problemu, że jakiś chłopak silniejszy fizycznie gra z jakąś dziewczyną i ona jest tłamszona i nic z tego treningu nie wynosi. Nie ma takiej sytuacji, ale zazwyczaj dziewczyny są w grupach mieszanych z chłopakami. Jeżeli się jakiś trafi turnus, a bywają też takie, że jest dużo dziewczyn, wtedy one dostają swoją grupę, ale to zależy tak naprawdę, jak nam się ten turnus ułoży i nie jesteśmy w stanie dzisiaj przewidzieć na przykład, jak na kolejnym turnusie będzie to wyglądało.
Tak, to chyba takie najważniejsze kwestie. Chociaż mogliśmy w ogóle rodzica jakiegoś tu zaprosić, to wtedy najłatwiej by było.
Tak, pierwszego dnia,
Rodzic by najwięcej wiedział, co tutaj można zadać za pytania.
jakbyśmy nagrywali nasze rozmowy, to moglibyśmy to nagrać, ale w każdym razie myślę, że to są takie szybkie pytania, które nam przyszły do głowy.
Tak.
Spontanicznie nagrywamy ten podcast i fajnie, że to przesłuchaliście. Na pewno wam to ułatwi podjąć decyzję, czy tu przyjechać, czy nie. Co do przyjazdu w te wakacje, miejsca już są praktycznie wszystkie zapełnione. Zostały jakieś pojedyncze miejsca na 7. i na 8. turnus. Wiem, że niektórzy teraz dzwonią i chcieliby na 5., 4., 3., ale niestety to się nie wydarzy, ponieważ już w tej chwili są listy rezerwowe. Możecie nas pisać, prosić o miejsce na liście rezerwowej, ale wtedy dostaniecie to miejsce, jeżeli ktoś się po prostu połamie albo zrezygnuje z kampu, bo nie planujemy powiększać liczby osób na kampie, ponieważ wtedy przede wszystkim ja zawsze mówię, że nie będę w stanie nauczyć wszystkich imion, bo jeżeli będziemy mieli mnóstwo ludzi na kampie, to nie będziemy w stanie was niczego tutaj nauczyć. Zrobi się taka fabryka bezsensowna, a my tutaj mimo wszystko chcemy was pierwszego dnia ocenić, potem każdego dnia was poznawać i planować wasze kariery, pomagać wam rozwijać wasze kariery i żeby to zrobić, musimy was poznać. Jeżeli tu będzie za dużo osób, to wtedy tego nie będziemy mogli zrobić i ten kamp straci na jakości, straci swój klimat. I myślę, że jest to dla nas bardzo miłe, że te miejsca się tak szybko zapełniają, że w tej chwili naprawdę zostało 7 miejsc chyba na te dwa ostatnie turnusy, więc jest to znak, że tutaj wracacie. Współczynnik powracalności jest chyba 65% w tym roku, więc jest to, i to tylko liczymy z zimy do lata, więc bo niektórzy gracze przyjeżdżają na wszystkie kampy, niektórzy sobie przyjeżdżają tylko latem, niektórzy zimą, więc ciężko to ocenić, ale współczynnik powracalności jest 65% na tą chwilę, więc jesteśmy z tego bardzo dumni. Mamy rekordzistów, co przyjeżdżają kilkanaście razy na kamp, więc to jest dla nas bardzo dobra wizytówka i bardzo dobry znak, że musimy dalej to robić, rozwijać, że stąd na przykład teraz jesteśmy na konsultacji majowej, potem jest czerwcowa i dodajemy takie mini kampy między wakacjami i feriami, żebyście mogli z nami się rozwijać. Co jeszcze? Masz coś jeszcze?
Tak, jeszcze jedno pytanie, które przyszło mi do głowy w związku, że tutaj wspomniałeś o kampersach powracających albo takich, którzy jeżdżą tylko w ferie bądź tylko w wakacje. Jeszcze o trenerach chciałem wspomnieć, ponieważ też bardzo często się pojawia pytanie, czy trener XY będzie na tym i na tym turnusie, w ten i w ten, w tą i w tą konsultację. Nie zawsze się tak zdarza, że my jesteśmy w tym samym składzie, natomiast co warto zaznaczyć, że gdzieś ta filozofia, którą przekazują, jest wspólna, także ja osobiście uważam, że nie jest to temat najważniejszy, ale ponieważ takie pytania się pojawiają, to też warto może o tym wspomnieć.
Stawiamy na to, żeby u nas sztab był bardzo dynamiczny. Trzymamy podstawowych trenerów, którzy dla nas pracują, ale często też dodajemy nowych. Stąd ostatnio mieliśmy trenera z Grecji, który też prawdopodobnie do nas wróci latem i zimą na kolejne kampy. Dodajemy też kolejnych trenerów. Trochę nam się wyczerpał temat trenerów polskich, ponieważ uważam, że nasz sztab polski w tej chwili jest bardzo dobry i on nie wymaga dodawania nowych nazwisk z Polski, więc żeby rozwijać też nas, dodamy trenerów z zagranicy po to, żeby oni mogli nie tylko rozwijać naszych kampersów, ale też żeby mogli rozwijać nasz sztab trenerski, wnosić jakieś nową filozofię, więc cały czas nad tym pracujemy. 6 tygodni mieliśmy trenera z Grecji, który pracował w Żalgirisie Kowno. G prawdopodobnie będzie z nami jeszcze w przyszłości, ale też nie zamykamy się na to, chcemy dodać jeszcze kogoś, więc na pewno śledźcie to, bo może to być dla Was bardzo miła niespodzianka. Nie ogłaszamy tego przed początkiem rekrutacji, tylko ogłosimy to dopiero, jak zamkniemy wszystkie miejsca, ponieważ zawsze mamy taką filozofię, że nie kusimy, o przyjedźcie do nas na Basket Camp, bo mamy trenera z zagranicy. Myślę, że każdy chce tu przyjechać, bo widzi, że przez wiele lat szkolimy dobrze młodzież i niech ten nowy trener, którego na przykład dodamy, będzie dla Was miłą niespodzianką, już jak już będziecie wiedzieli, że te miejsca są dla Was zaklepane.
Dokładnie. Chyba wszystko z takich najważniejszych kwestii.
Chyba tak. My nagramy jeszcze jakiś podcast niedługo. Nie może być tylko moja gadająca głowa cały czas, ale zachęcam Was do słuchania naszych podcastów, oglądania filmów. Jeżeli nie mogliście przyjechać na kamp, nic się nie martwcie. U nas, jeżeli raz byliście na Basket Campie, to cały czas należycie do Basket Camp Family, więc jeżeli nie uda Wam się przyjechać w te wakacje, zapraszamy Was zimą na jakieś konsultacje szkoleniowe w przyszłości. Nie obrażamy się, że na przykład nie zdążyliście się zarejestrować i nie możecie przyjechać. Zawsze jesteście tutaj mile widziani, więc tym się kompletnie nie przejmujcie, bo wiem, że czasami gracze piszą, że przepraszam, że nie przyjeżdżam w wakacje, bo tam zaspałem i tak dalej, że nie ma miejsca. Kompletnie się tym nie przejmujcie, no ale też sami wiecie, że żeby kamp dobrze funkcjonował, nie może tutaj być kilkadziesiąt osób, nie może to być 100 osób, bo wtedy nie ma żadnych szans, żebyśmy tych ludzi poznali i im pomogli stać się lepszymi koszykarzami ludźmi. Więc taka jest nasza filozofia, z tego się trzymamy i bardzo się cieszymy, że mamy koniec. Dzisiaj mamy 1 maja, nagrywamy to 1 maja na majówce i praktycznie zostało, no nie pamiętam dokładnie, ale załóżmy, że 7 miejsc na 7 turnus i 6 miejsc na 8 i to jest koniec, więc jeżeli ktoś jeszcze chciałby do nas przyjechać, zapraszamy na ostatnie miejsca, o ile to będą jeszcze wolne podczas kiedy ten podcast się pojawi na Spotify.
A jeśli chcielibyście zobaczyć, jak trenowaliśmy w majówkę, ponieważ tak jak tutaj zostało wspomniane, dzisiaj zaczęliśmy naszą konsultację, to będziecie mogli na pewno nas znaleźć i na YouTubie, i na naszej stronie. A na Instagramie w ogóle polecamy śledzić z uwagi na to, że właśnie wdrożyliśmy nowy projekt i teraz kampersi sami prowadzą naszego kampowego Instagrama.
Relacjonują nas. Oczywiście, więc tym razem się żegnamy, już żeby nie przedłużać. 26 minut, bardzo długi podcast, najdłuższy chyba ostatnio. Zachęcam Was jeszcze na koniec do słuchania naszych starszych podcastów, starszych filmików, bo jest tego mnóstwo. Macie warsztaty z dietetykiem, macie warsztaty z psychologiem, macie nasze rozmowy o higienie cyfrowej, macie o naszym programie monitorowania graczy. Mnóstwo tych wiadomości jest. Chciałbym, żebyście to oglądali, ponieważ to, co ja mówię na kolejnych naszych odprawach, na kolejnych kampach, to nie jest powtórka tego, co już widzieliśmy, tylko cały czas mówimy nowe rzeczy. Więc warto złapać tą ciągłość, zanim przyjedziecie na Basket Camp, obejrzyjcie sobie starsze filmiki z tych naszych odpraw, po to, żebyście mieli tą świadomość, że tutaj przyjeżdżacie i macie kontynuację tej wiedzy, którą wam tutaj dostarczamy za darmo. Pamiętajcie o tym, to jest bardzo ważne.
Tak jest. No to co, Ziggy, idziemy chyba zobaczyć, czy nasi kampersi dotarli na basen, ponieważ za chwilę właśnie czas regeneracji.
5 w tej chwili. Więc idziemy zacząć na basen, potem mamy sesję zdjęciową, odprawę, no i zaczynamy 5 dni intensywnej pracy.
Idealnie.
Jutro 7:15 pierwszy trening, ale jeszcze nie powiem, nie wiem, czy na stadionie, czy na hali, jeszcze się zastanawiam, sprawdzimy prognozę pogody. A tymczasem do zobaczenia, do kolejnego razu. Wujku Tobiaszu, widzimy się za 5 sekund. A z wami, mam nadzieję, w Wałczu.
Do zobaczenia.